Masz czterdzieści osiem godzin. Spakuj swoje rzeczy i wynoś się. Ten dom należy teraz do nas. Moja młodsza siostra Katarzyna powiedziała to, rozglądając się po salonie, jakby oceniała wartość nieruchomości. Nazywam się Małgorzata. Mam trzydzieści lat. Mieszkam z rodzicami na przedmieściach Krakowa. Pracuję jako programistka. Finansowo mam wszystko, czego potrzebuję. Ten poranek miał być jak każdy inny. Piąta rano. Moja ulubiona pora dnia. Zapach świeżo parzonej kawy wypełniał kuchnię, gdy pisałam kod w ciszy. Mój własny święty rytuał. Ten dom zbudował mój dziadek. Jest stary, trochę skrzypi, ale to miejsce, które zawsze kochałam, które chroniłam. Nagle jakiś hałas przerwał ciszę. Podniosłam wzrok i zobaczyłam ją. Moją siostrę Katarzynę, która od lat nie postawiła nogi w tym domu. A obok niej stał jej pretensjonalny mąż, Michał. Małgosiu, to trochę niespodziewane. Katarzyna zaczęła. Jej głos był zimny, jak wiatr zimą. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, znowu rozejrzała się po pokoju i powiedziała. Masz czterdzieści osiem godzin. Spakuj swoje rzeczy i wynoś się. Ten dom należy teraz do nas. Na moment mój umysł kompletnie się wyłączył. Myślałam, że się przesłyszałam, ale gdy milczałam, moja matka pojawiła się z głębi salonu i dodała, jakby wbijając nóż jeszcze głębiej. Małgosiu, posłuchaj. Katarzyna i Michał lepiej wykorzystają ten dom. Ty zawsze byłaś sama, ale oni mają konkretny plan. Coś we mnie pękło na te słowa. Ale to nie był wybuch gniewu czy coś gorącego. To było coś zimniejszego, ostrzejszego i o wiele bardziej precyzyjnego. Powoli podniosłam głowę, spojrzałam matce w oczy i powiedziałam: Plan? Masz na myśli taki, gdzie ktoś inny spłaca kredyt hipoteczny zaciągnięty na ten dom? Jej twarz natychmiast zbladła. Potem przeniosłam wzrok na Katarzynę, która jeszcze przed chwilą wyglądała tak zadowolenie z siebie. Czy w ogóle wiesz o kredycie na sześćset tysięcy złotych? Mój spokojny kontratak sprawił, że zarówno Katarzyna, jak i Michał zaniemówili. W ich głowach myśleli tylko: dostajemy dom za darmo. W końcu zwróciłam się do ojca, który niezręcznie wpatrywał się w podłogę. Tato, nic nie powiesz? To moja odprawa za wszystko, co zrobiłam? czterdzieści osiem godzin na zniknięcie. To dość kiepski zwrot z inwestycji. Pokój pochłonęła niezręczna cisza.
Prawdopodobnie oczekiwali, że będę płakać, błagać, ale już nie będę walczyć na ich warunkach. Wypuściłam powietrze, po czym powiedziałam jasno, niemal radośnie: dobrze, rozumiem. Zacznę się przygotowywać. To nie była kapitulacja. To była deklaracja wojny. W mojej głowie kod już zaczął działać. Nazwa projektu: Odpłata rodzinie. Termin czterdzieści osiem godzin. Bezbłędny plan. Wróciłam do swojego pokoju i cicho zamknęłam drzwi. Nie spadła ani jedna łza. Zamiast tego poczułam przypływ adrenaliny. Postanowiłam zacząć od spisania wszystkich aktywów. Jeśli myśleli, że zabierają skorupę tego domu, to ja zabiorę wszystko, co nadawało mu wartość. Każdy gram komfortu, każdą funkcję, każdy ślad wartości. Czy oni w ogóle rozumieli, dlaczego ten dom wciąż istnieje? Lata temu mój ojciec stracił oszczędności emerytalne w oszustwie, a zarobki matki z pracy dorywczej ledwo pokrywały jej wydatki. Żeby to zrekompensować, pożyczyli dużą sumę z banku, używając tego domu jako zabezpieczenia. Kiedy dziadek zmarł, tytuł własności domu został przeniesiony na nich. Wykorzystali to, żeby dostać kredyt, ale oczywiście nie spłacali rat. Dom był o krok od zajęcia. Wciąż pamiętam tamtą noc. Ojciec z głową w dłoniach nad wezwaniem do zapłaty, a matka błagająca: Małgosiu, ty możesz to naprawić, prawda? Jeśli spłacisz, przepiszemy dom na ciebie. Warunki banku były brutalne. Natychmiast spłacić zaległości i w ciągu trzech lat całą pozostałą kwotę główną plus odsetki sześćset tysięcy złotych. W przeciwnym razie dom pójdzie na licytację. To dla rodziny, powiedziała. Po tym jednym komentarzu postanowiłam odłożyć własne marzenie o kupnie mieszkania, które planowałam od trzech lat i zamiast tego sumiennie płaciłam miesięczne raty bez wyjątku. Kiedy zobaczyłam ich pełne ulgi twarze, myślałam, że zrobiłam dobrze. Ale to nie była wdzięczność. To był wyraz zadowolenia z wygodnego portfela. I to nie był tylko kredyt. Ta duża kanapa w kształcie L w salonie. Kupiłam ją po miesiącach nadgodzin, wyobrażając sobie rodzinne wieczory filmowe. Sześćdziesięciopięciocalowy telewizor O L E D. Kupiłam go, bo tata kiedyś powiedział: te nowe telewizory to coś niesamowitego. Kiedy zepsuła się pralka, kupiłam nową. Model z najwyższej półki z suszarką. Kiedy dach przeciekał, zapłaciłam za naprawę. Kiedy ściany wyblakły, odmalowałam je. Wlałam wszystko, co miałam, w ten projekt zwany domem. Mój czas, moje pieniądze i moją miłość. Chciałam tylko, żeby moja rodzina żyła wygodnie. Ale po spłaceniu każdego grosza tak mi się odpłacają. Więc teraz, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, wydobędę każdy kawałek mojego życia z tego miejsca. Bezpiecznie. Całkowicie.
Najpierw musiałam zabezpieczyć niezbędnego sojusznika zewnętrznego dla tej operacji, firmę przeprowadzkową. Było jeszcze wcześnie rano. Otworzyłam laptopa i wpisałam w wyszukiwarkę. Kraków ekspresowa przeprowadzka dwadzieścia cztery godziny. Pojawiło się kilka opcji. Wśród nich wyróżniała się jedna firma. Górskie Przeprowadzki. Najwyższe oceny i elegancka strona internetowa. Warto spróbować. Wykręciłam ich numer. Ku mojemu zdziwieniu, po kilku sygnałach odebrał mężczyzna. Nazywał się Daniel. Jego głos był zaspany, ale profesjonalny. Dzień dobry. Bardzo przepraszam, że dzwonię tak wcześnie, ale potrzebuję pilnej przeprowadzki jeszcze dzisiaj. Krótko i desperacko wyjaśniłam sytuację. Początkowo Daniel brzmiał na autentycznie zaskoczonego. Dzisiaj? Powiedział z niedowierzaniem. Ale kiedy wymieniłam przedmioty do przewiezienia, kanapa, telewizor, pralka, zestaw krzeseł, inne urządzenia i rzeczy osobiste, jego ton się zmienił. Prawdopodobnie zdał sobie sprawę, że to nie jest chaotyczna ucieczka. To była porządna robota biznesowa. Dobrze, będziemy musieli naliczyć opłatę za tryb ekspresowy, ale możemy to zorganizować. Najwcześniej możemy być u pani. Zobaczmy w południe. Czy to odpowiada? Idealnie. O tej porze wszyscy zwykle wychodzili, więc mogłam całkowicie zatrzeć ślady. Tak, w południe proszę. I czy ekipa mogłaby być jak najcichsza? Proszę się nie martwić, jesteśmy profesjonalistami. To jedno zdanie Daniela dało mi więcej pewności niż jakakolwiek pocieszająca rozmowa. Rozłączyłam się, wypuściłam powietrze i odhaczałam pierwszy etap planu. Pozostało tylko czekać na wykonanie. Otworzyłam folder z paragonami i zaczęłam przyklejać małe karteczki samoprzylepne na każdej rzeczy do zabrania. To jest moje. Tamto jest moje. To też. Wszystko. Przez godziny przed południem spokojnie pakowałam. Moi rodzice i Katarzyna prawdopodobnie spodziewali się, że będę szlochać w pokoju. Ich sporadyczny śmiech z salonu już nic mi nie robił. Nawet nie rejestrowałam go jako szum tła. Punktualnie w południe zadzwonił domofon. Ekipa górskich przeprowadzek pod przewodnictwem Daniela przybyła. Cicho, sprawnie, profesjonalnie. Spotkałam ich przy drzwiach wejściowych i wskazałam przedmioty oznaczone karteczkami. Wydawali się trochę zaskoczeni moim opanowaniem, ale trzymali się pracy i nie marnowali słów.
Pierwsza wyszła duża kanapa w kształcie L, symbol rodzinnej bliskości, którą kiedyś sobie wyobrażałam. Dwóch pracowników podniosło ją z wprawną łatwością i powoli wyniosło przez drzwi. Patrząc, jak znika, nie czułam smutku. Zamiast tego było to jak przecięcie ciężkiego łańcucha. To nie była sentymentalna pamiątka. To było coś, co kupiłam za własne pieniądze, moja własność, i ją odzyskiwałam. Następnie sześćdziesięciopięciocalowy telewizor został zdemontowany i owinięty w ochronne pokrycie. Pralka, mikrofalówka, toster. Były ładowane na ciężarówkę jeden po drugim, jak zdyscyplinowany pluton. Jeden z pracowników zatrzymał się, niosąc krzesło, i zapytał, czy stół może zostać? Tak, stół należał do mojego dziadka, ale te krzesła kupiłam w zeszłym roku. Skinął ze zrozumieniem i ostrożnie wyniósł krzesła. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że nie odbierałam im samego domu. Wydobywałam z chirurgiczną precyzją wartość, którą w niego włożyłam. Mój umysł, zawsze inżynierski, pozostał chłodny i skupiony. Ten projekt zostanie wykonany bez błędów. To było wszystko, o czym mogłam myśleć. Po tym, jak ciężarówka przeprowadzkowa cicho odjechała, stałam sama w centrum domu. Domowe dźwięki, które pochłaniały meble i zasłony, zniknęły. Dom przypominał katedrę, niesamowicie cichy. Normalna osoba mogłaby zostać zmiażdżona poczuciem straty na ten widok, ale mnie wypełniło dziwne, dzikie poczucie spełnienia i podekscytowane oczekiwanie na następny akt przedstawienia. Wyciągnęłam telefon z kieszeni i sfotografowałam paragon od firmy przeprowadzkowej. Doskonały zapis wykonanej pracy. Następnie delikatnie położyłam klucz do domu na stole, gdzie stały krzesła. Już nie potrzebowałam tego klucza. Zabrałam laptopa do pobliskiej kawiarni, rozpoczęłam papierkową robotę związaną z nowym miejscem i czekałam. Dokładnie po upływie czterdziestu ośmiu godzin mój smartwatch delikatnie zawibrował, sygnalizując rozpoczęcie przedstawienia. Patrząc na zachód słońca przez okno kawiarni, piłam espresso. Właśnie wtedy mój telefon zaświecił się połączeniem. Mama. Telefon od publiczności po pierwszym akcie, być może. Oczywiście nie odebrałam. Pozwoliłam, żeby poszło na pocztę głosową i odsłuchałam. W głośniku był histeryczny głos Katarzyny i zdenerwowane próby mojej matki, żeby ją uspokoić. W domu nic nie ma, mamo. Jest pusty.
Małgorzata wszystko ukradła, zabrała wszystko. Katarzyna krzyczała. Uspokój się, Katarzyno. Próbuję dodzwonić się do Małgorzaty, ale nie odbiera. Co się dzieje? Głos mojej matki drżał z paniki. Z drugiej strony słyszałam, jak moja matka się rozpada. Jej scenariusz zakładał, że będę płakać, żałośnie się spakuję i wyjdę, a potem Katarzyna i Michał będą wygodnie żyć. Nigdy nie śniła, że cała scenografia zniknie. Wysłałam es em es do mojej najlepszej przyjaciółki i prawniczki Rebeki. Kurtyna poszła w górę. Teraz czekamy na wejście prawnika. Jej szybka odpowiedź była uspokajająca. Popcorn gotowy. Zamówiłam kolejne espresso i czekałam na telefon od ojca. Jak się spodziewałam, jego numer pojawił się kilka minut później. To też puściłam na pocztę głosową. Jego głos w nagraniu brzmiał mniej na zły, bardziej na zdezorientowany. Małgorzato, co ty zrobiłaś? Dom jest pusty. Oddzwoń do mnie. Posunęłaś się za daleko. Za daleko? Zmusiliście mnie do zapłacenia sześćset tysięcy złotych. Harowałam jak wół dla tej rodziny, a potem wyrzuciliście mnie bez zastanowienia. To nie jest za daleko. To jesteście wy. Ustawiłam telefon na tryb cichy i zostawiłam na stole. Dzięki temu hałas nie będzie mi przeszkadzał. Powoli piłam kawę, wyobrażając sobie, jak krążą po pustym domu. Następnego ranka byłam w kancelarii Rebeki, nowoczesnej szklanej przestrzeni. Podała mi filiżankę herbaty ziołowej i uśmiechnęła się psotnie. Więc wczorajszy pusty zamek wywołał spore zamieszanie. Słuchałam poczty głosowej. Niezła panika. To było idealne otwarcie, ale to była tylko uwertura. Danie główne nadchodzi, powiedziałam. Położyłam na stole gruby folder z paragonami i stare zdjęcie mojego dziadka, Franciszka. Rebeka przejrzała paragony i westchnęła z uznaniem nad ich ilością. To niezwykłe, doskonałe dowody. Własność mebli i urządzeń bezsprzecznie należy do ciebie. Nawet jeśli będą krzyczeć o kradzieży, policja prawdopodobnie potraktuje to jako sprawę cywilną. Widzisz, ale tu zaczyna się prawdziwa praca. Rebeko, nie proszę cię o grę defensywną. Chcę, żebyś przeszła do ofensywy. Wskazałam na stare zdjęcie mojego dziadka. Na nim Franciszek podnosił małą dziewczynkę, mnie na ramiona, uśmiechając się z nieukrywaną radością. Zbudował ten dom własnymi rękami, dumny i uparty do końca. Ten dom pierwotnie należał do mojego dziadka. Zawsze wierzyłam, że rodzice odziedziczyli go legalnie, ale coś się nie zgadza. Sposób, w jaki ojciec spanikował, jakby się bał, że dowiem się czegoś.
Wyraz twarzy Rebeki natychmiast się wyostrzył. Obudziła się w niej prawniczka. Odstawiła filiżankę i pochyliła się do przodu. Rozumiem. Więc myślisz, że proces dziedziczenia nie był przejrzysty? Dobrze. Przekopię się. Jeśli sprawdzimy rejestry w urzędzie i zapisy testamentowe, możemy coś znaleźć. Podaj mi pełne imię i nazwisko dziadka oraz przybliżoną datę śmierci. Podałam jej wszystko, co wiedziałam. Mocno ścisnęła moje ramię. Zostaw to mnie. Już zrobiłaś najtrudniejszy krok, odzyskałaś własne życie. Pozwól profesjonalistom zająć się resztą. Kiedy wychodziłam z jej biura, krakowskie niebo było boleśnie niebieskie, niemal szyderstwo w swojej jasności. Jednak po raz pierwszy od lat czułam spokój. To już nie była tylko moja walka. A w głębi duszy wiedziałam, że prawda czekająca na ujawnienie będzie o wiele większa niż cokolwiek, co mogłam sobie wyobrazić. Ci ludzie wciąż błądzący po tym pustym domu nie mieli jeszcze pojęcia, że to, co mieli stracić, było o wiele cenniejsze niż stare meble. Zaledwie dwa dni później na moim telefonie pojawił się krótki S M S od Rebeki. Przyjdź teraz do biura. Nawet przez te kilka słów mogłam wyczuć jej ledwo powstrzymywaną ekscytację i nić profesjonalnej furii. Kiedy otworzyłam drzwi jej biura, wpatrywała się ponuro w monitor. Gdy mnie zobaczyła, obróciła krzesło. Małgorzato, przygotuj się. Znalazłam coś ogromnego. Na ekranie był zdigitalizowany dokument prawny, oficjalnie zarejestrowany i opieczętowany w Urzędzie Miasta Krakowa. Tytuł: Testament Franciszka Nowaka. Imię mojego dziadka. Twoi rodzice powiedzieli ci, że nie było testamentu, gdy zmarł, prawda? Zapytała. Tak. Powiedzieli, że nigdy go nie sporządził, więc majątek przeszedł na małżonka i dzieci zgodnie z prawem stanowym. To było kłamstwo. Wielkie kłamstwo. Rebeka wypluła te słowa niemal jak przekleństwo. Przesunęła myszkę i powiększyła odpowiednią część testamentu. Pośród gęstego języka prawnego wyróżniało się jedno niewiarygodne zdanie, napisane jasno i nieomylnie. Całą nieruchomość, w tym ziemię i dom mieszkalny, położony na przedmieściach Krakowa, zapisuję wyłącznie mojej ukochanej wnuczce, Małgorzacie Nowak. Zaparło mi dech. Co to oznacza? To oznacza dokładnie to, co mówi. Od momentu śmierci twojego dziadka dom prawnie należał do ciebie. Twoi rodzice i Katarzyna nie mieli żadnych praw dziedziczenia. Wiedzieli o tym i ukryli to przed tobą. Oszukali cię, a nawet próbowali eksmitować z nieruchomości, która zgodnie z prawem była twoja. To nie jest spór rodzinny. To oszustwo i nadużycie zaufania.
Słuchając spokojnego wyjaśnienia Rebeki, fragmenty przeszłych wspomnień zaczęły układać się w mojej głowie jak elementy układanki. Dzień, kiedy dziadek zaznaczył moją wysokość na filarze i powiedział: kiedyś to ty będziesz chroniła ten dom. To nie był tylko miły gest czy uprzejmość. To była wiadomość dla mnie, wiadomość na przyszłość. Teraz rozumiałam, dlaczego moi rodzice tak łatwo przyjmowali moje poświęcenia. Dlaczego ojciec zawsze wyglądał na niespokojnego, gdy pojawiał się temat domu. Żyli w cichej obawie, że pewnego dnia odkryję to, co zakopali. Zagłuszali poczucie winy moją dobrocią. Poza gniewem, z głębi mojego wnętrza wezbrała zimna, absolutna determinacja. Jeśli była prawda, którą próbowali ukryć, to czy nie było moim ostatecznym obowiązkiem jako wnuczki wyciągnięcie jej na światło dzienne? Zwróciłam się do Rebeki i powiedziałam cicho, ale z nieomylną jasnością. Rebeko, naucz ich rzeczywistości. Z przyjemnością. Po to tu jestem. Rebeka błysnęła dzikim uśmiechem, jakby czekała na ten moment od dawna. Następnego dnia list polecony z nazwiskiem Rebeki dotarł do domu rodzinnego. Zawierał dwa załączniki. Część pierwsza. Formalne zawiadomienie potwierdzające moją własność wszystkich zakupionych mebli i urządzeń, ostrzegające, że wszelkie fałszywe oskarżenia o kradzież skutkować będą pozwem o zniesławienie. Część druga. Kopia testamentu Franciszka Nowaka, oficjalnie informująca ich, że prawowitym właścicielem nieruchomości jest Małgorzata Nowak. Ostrzegał, że moi rodzice i rodzina Katarzyny są teraz w nielegalnym zajmowaniu i zalecał natychmiastową ewakuację. Rebeka później mi powiedziała, że do tego popołudnia mój telefon był zalewany połączeniami. Dziesiątki, setki, od każdego członka rodziny. Odebrała tylko jedno. Od mojej matki. Daj mi Małgorzatę, muszę z nią porozmawiać, krzyczała matka. Głos Rebeki, jak powiedziała, był chłodny i precyzyjny. Małgorzata nie będzie z panią rozmawiać. Wszelka przyszła korespondencja musi przechodzić przez to biuro na piśmie. Proszę również pamiętać, że za nielegalne zajmowanie naliczane są codzienne odszkodowania. To jedno stwierdzenie sprawiło, że matka zaniemówiła, a rozmowa nagle się zakończyła. Zawsze widzieli mnie jako tę emocjonalną, łatwą do manipulowania poczuciem winy, łatwą do kontrolowania. Ale teraz stawiali czoła czemuś, czego emocje nie mogły poruszyć. Samemu prawu. Oczywiście nie zaakceptowali porażki. Wynajęli lokalnego adwokata i próbowali zakwestionować testament, twierdząc, że Franciszek był stary, niezdolny do zdrowego osądu.
Albo że Małgorzata musiała nim manipulować. Ale Rebeka już przewidziała każde słowo. W ciągu kilku godzin przedłożyła dowody. Wyniki badania lekarskiego przeprowadzonego zaledwie kilka tygodni przed podpisaniem testamentu i nagranie wideo mojego dziadka, bystrookiego i śmiejącego się, biorącego udział w lokalnym turnieju szachowym. Jego bystrość umysłu zawstydzała większość trzydziestolatków. Ich desperacka obrona załamała się w sądzie. Sędzia podtrzymał testament w całości i wydał formalny nakaz eksmisji przeciwko moim rodzicom i rodzinie Katarzyny. W ostatni weekend, kiedy mogli zostać w domu, odwiedziłam go z Rebeką. Oczywiście nie, żeby wejść do środka, ale na spotkanie z agentem nieruchomości. Tak, zdecydowałam się sprzedać ten dom. Wspomnienia o dziadku pozostaną bezpiecznie w moim sercu. Pomyślałam, że najlepiej będzie fizycznie przeciąć więzi przeszłości. Gdy rozmawialiśmy z agentem przed domem, Katarzyna nagle wybiegła z środka, jej twarz wykrzywiona gniewem i zazdrością. Małgorzato, jak śmiesz? Myślisz, że ujdzie ci to na sucho? Czy ujdzie mi to na sucho? Zdecyduje sąd. Aha, i upewnij się, że zapłacisz odszkodowanie za okres nielegalnego zajmowania. I jestem pewna, że opłaty prawne za waszego adwokata też będą niemałe, prawda? Uśmiechnęłam się ciepło. Obok mnie Rebeka stała ze skrzyżowanymi ramionami, patrząc na Katarzynę z lodowatym spokojem. Katarzyna przygryzła wargę z frustracji, bez słowa. Nie miała już nade mną żadnej władzy, a to bardziej niż cokolwiek innego było tym, czego nie mogła znieść. Przez szparę w zasłonie widziałam, jak moi rodzice wyglądają z domu. Nie mieli nawet odwagi, żeby mi stawić czoła. Żałosne. Stracili wszystko. Zaufanie rodziny, reputację budowaną przez dziesięciolecia, a teraz nawet swój dom. To wszystko było wynikiem ich własnych wyborów. Dom sprzedał się szokująco szybko. To był dobrze zbudowany dom w cichej dzielnicy Krakowa. Kiedy agent nieruchomości zadzwonił, żeby potwierdzić, że sprzedaż doszła do skutku, w końcu poczułam, że mogę oddychać. Po raz pierwszy od lat jeden długi, wyczerpujący projekt w końcu dobiegł końca. Zgodnie z nakazem sądu, moi rodzice i mąż Katarzyny, Michał, opuścili dom przed terminem eksmisji, praktycznie wykradając się w środku nocy. Zostawili tylko jakieś tanie, zużyte naczynia i stos niezapłaconych rachunków za media. Pieniądze ze sprzedaży stały się fundamentem mojego nowego życia.
Część wykorzystałam jako zaliczkę na nowe mieszkanie, a resztę mądrze zainwestowałam. Nie musiałam już wlewać ciężko zarobionych pieniędzy w czyjeś potrzeby. Każdy grosz mógł teraz iść na moją własną przyszłość. Według dalekich krewnych później nie poszło im dobrze. Kiedy Katarzyna i Michał stracili aktywa, na które liczyli, ich małżeństwo szybko się rozpadło. Błyskotliwa praca handlowa Michała nie nadążała za nawykami wydawania Katarzyny, ani za czynszem za ich nowe mieszkanie. Ostatnie, co słyszałam, byli w trakcie rozwodu, a Katarzyna spała po znajomych w Warszawie, szukając pracy. Moi rodzice wypadli jeszcze gorzej. Wieść o ukrytym testamencie szybko rozeszła się po społeczności, w której mieszkali od lat. Zafiksowani na punkcie pozorów, przenieśli się daleko od Krakowa do małego, wynajmowanego mieszkania w jakimś małym miasteczku. Mój ojciec, pozbawiony dumy, stracił wszelką motywację, podczas gdy matka nadal narzekała każdemu, kto chciał słuchać, że to wszystko wina Małgorzaty. Utrata domu i pozycji społecznej nie wystarczyła, żeby wyrównać rachunki. Rebeka już przygotowywała wniesienie zarzutów karnych za ukrywanie testamentu. Cena, którą zapłacą, nie będzie już tylko finansowa. Dzień, kiedy będą musieli stawić czoła swojej winie za żelaznymi kratami, zbliżał się. Nawet gdy słyszałam plotki o ich upadku, moje serce się nie poruszyło. Nie było już nienawiści, gniewu, tylko spokojna, niewzruszona obojętność. To bardziej niż cokolwiek innego dowodziło, że nie są już częścią mojej historii życia. Zablokowałam wszystkie ich numery. Nie znali mojego nowego adresu. Fizycznie, cyfrowo, emocjonalnie przecięłam każdą więź. To, co nastąpiło, było spokojem tak głębokim, że wydawał się prawie nierealny. Kilka miesięcy później podjęłam ważną decyzję, żeby odbudować swój fundament od podstaw. Opuściłam Kraków i przeprowadziłam się do Wrocławia. Chciałam czystej karty, miejsca nietknięte przeszłością. Na szczęście startup zajmujący się zieloną technologią docenił moje doświadczenie i zaoferował mi stanowisko kierownika projektu. Niezależność finansową już osiągnęłam. Ale we Wrocławiu, w tym nowym życiu, w końcu zyskałam też niezależność emocjonalną. Nie musiałam już chodzić na palcach wokół czyichś nastrojów, ani poświęcać się, żeby zadowolić innych. Trzymałam kierownicę swojego życia mocno we własnych rękach. A to poczucie kontroli było najczystszą formą siły, jaką kiedykolwiek znałam. Około roku po osiedleniu się we Wrocławiu, Rebeka przyjechała z wizytą na wakacjach. Świętowałyśmy cicho w moim nowym mieszkaniu. Rozejrzała się, jej wyraz twarzy złagodniał. To miejsce jest piękne, powiedziała.
Czuć, że to ty. To wszystko dzięki tobie, Rebeko. Bez ciebie mogłabym wciąż być przykuta do tego domu. Nie. Potrząsnęła głową. Ja tylko pokazałam ci prawną drogę. To ty wstałaś i wykonałaś ten dziki, genialny, czterdziestogodzinny plan. Ta siła była cała twoja. Miała rację. Byłam silna przez cały czas. Przez lata żyłam pod klątwą rodziny, wątpiąc we własną wartość. Ale nigdy nie byłam słaba. Odwaga, żeby uwierzyć w siebie, żeby powiedzieć nie niesprawiedliwości, zawsze tam była, czekając na przebudzenie. Może wszystko, co się wydarzyło, było tylko szorstką, ale konieczną terapią, żeby obudzić tego śpiącego lwa we mnie.